W czerwcu 2024 roku obywatele Unii Europejskiej będą wybierać nowych członków Parlamentu Europejskiego. Wybranych zostanie 720 nowych europosłów i europosłanek. Polska będzie miała 53 przedstawicieli. To piąta największa reprezentacja w Parlamencie Europejskim. Nowi posłowie tworzą grupy polityczne złożone z przedstawicieli różnych krajów i różnych partii. Zajmują się tworzeniem prawa, które ma wpływ na nas wszystkich. Możemy zagłosować zarówno w kraju, jak i za granicą. Wybory odbędą się 9 czerwca. Jeśli jednak głosujemy w krajach Ameryki Północnej lub Południowej, wówczas głos oddajemy 8 czerwca. Uprawniona do głosowania jest każda osoba pełnoletnia posiadająca ważny dokument tożsamości, np. dowód osobisty lub paszport. Głosowanie odbywa się w obwodowych komisjach wyborczych. W Polsce mieszczą się one zazwyczaj w budynkach szkół lub ośrodków kultury, natomiast za granicą między innymi w siedzibach polskich placówek dyplomatycznych. Wskazówki, jak głosować za granicą, znajdziesz na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Głos można oddać tylko na jednego kandydata. Pełna lista kandydatów znajduje się na stronie Państwowej Komisji Wyborczej. Listy wyborcze są regionalne i podzielone na 13 okręgów. Za granicą będzie można głosować wyłącznie na kandydatów z okręgu numer 4. Wykorzystaj swój głos i zdecyduj, kto będzie Cię reprezentował w Parlamencie Europejskim. Twórzmy razem Europę.